Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Doszły mnie słuchy, że dzisiaj odwiedzi mnie moja mama oraz mój tata. Widzowie, nie wiem, nie wierzę w to, nie widziałem swoich rodziców, w sensie widziałem kiedyś, ale to raczej był jakiś troll albo coś, ale czy dzisiaj spotkam swojego tatę oraz swoją mamę? No nie wiem, widzowie, czy w to wierzyć, naprawdę, ale doszły mnie takie słuchy w mieście Palionowo, także sprawdzimy to, widzowie. I w ogóle jest Bolo u Lolo i chyba tam się gryzą, mam wrażenie. Bo oni jak są razem, no to się, widzowie, lawina, trzęsienie ziemi dzieje oraz huragan przelatuje przez całe Palionowo, także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Pamiętajcie, Palionowo, a Palionowo jest również na bluzie. I ogólnie ogólnie Palion Style, to tam fajne rzeczy są, nie? Takie jakieś koszulki, jakieś bryloczki, niedługo będzie brylok Lolo, wiele, wiele, wiele rzeczy, także zapraszam serdecznie, macie link w opisie. Ta bluza, która jest na tym billboardzie, jest aktualnie na mnie, ale są też plecaki, są czapki, są szaliki, a jest idealnie zima, jest aktualnie u mnie przynajmniej śnieg, nie wiem jak u was, możecie napisać w komentarzu teraz, czy jest u was śnieg, czy nie ma. Zobaczymy, ile będzie komentarzy. A teraz idziemy, widzowie, do Bolo i Lolo, jak to Bolek i Lolek dosłownie. To samo, nie? Więc sprawdźmy, czy się nie kłócą, podsłuchajmy ich, czy co tam gadają.
Czemu ty nie chcesz tu zrobić tego, farmy świń?
Ale czemu ty w ogóle masz coś do moich mleczy? Ja chcę tutaj, żeby to były mlecze, a nie żadne farmy świnek. Co ty w ogóle wyprawiasz?
Ale czy możliwe, że tu by pasowało
Oczywiście się kłócą.
Ale ble, tyle rozumiem,
do...
Ale droga rodzino, proszę się
weź mi, bo...
Kurde.
nie kłócić, Bolek i Lolek, jesteście braćmi.
A. Cześć, papilon.
Czemu ty tu?
Ja chcę złożyć skargę na tego osobnika. Bolo mi niszczy mlecze.
Ale dlaczego?
No bo on rozumie.
Przecież ty tu nie mieszkasz.
No właśnie.
Ale patrz, no ale powiedziałeś, że będę mógł.
<laughs> Ale to zrób sobie pokój tutaj.
Ale ja się nie zgadzam.
A to jest jego.
Nie!
Dobra, ale to jest nieważne, patrz, tu mogłoby być cała farma świń, nie? A są jakieś mlecze, które...
Ale po co?
Czego farma? Czego ty mi zrobił farmę?
Farma świń i to by więcej dodało.
Farma świn.
Ale ja mam farmę nici i farmę wełny.
Ale po co ci to? To jest niebezużyteczne.
Ty jesteś bezużyteczny.
Nie, panowie, panowie, dogadajmy się. Lolo, weź mu jakiś pokój zrób albo coś.
No, a mogę zrobić izolatkę?
Właśnie. Ty, ja kurde, ja w lesie mieszkałem teraz, rozumiesz to?
Nie, nie, pokój, pokój.
No dobra, jeju.
W lesie, a nie, czemu nie? A Deyv ci nie przygarnął?
No bo mnie kurde wyrzuca co chwilę, no.
A Deyv, a nie mieszkałeś u Dave'a w ogóle, Bolo?
Chodź, zrobię ci pokój.
No mieszkam, ale on wszystko wyrzuca, bo on mówi, że za długo tam już mieszkam.
Aj, za długo mieszkasz, już cię nie chcę.
Że nie powinienem, no.
Chodź, Bolo, ja ci dam pokój.
<laughs> Ja już nie wytrzymuję z tobą. Dobra, zapytajmy się w takim razie Dave'a, dlaczego tak ten.
Chodź, Bolo.
Kurde, dobra. Chodźmy do niego.
Co, mam pogadać z Dave'em, żeby cię wziął do domu?
To będzie...
Porozmawiaj, bo on mnie chce wyrzucić.
<laughs> Lolo, chodź,
No ja...
<laughs> I
pogadamy.
Naprawdę.
bardzo dobrze.
Namówimy Dave'a na to, żeby wziął Bolo do domu.
Żeby go wyrzucił z domu, dobrze. Rozumiem.
Nie, żeby... Nie, nie, Lolo, Lolo, to nie idziesz ze mną.
On powiedział, że ja mogę zamieszkać w te dni nieparzyste.
Tak, tak, tak.
Że mogę...
<laughs> Czemu tylko w dni nieparzyste?
Dejwo, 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 Dejwo.
Poczekaj tu, Bolo, poczekaj, poczekaj,
Kurde.
Dobra.
poczekaj.
Deyv!
Dejwo, chcę tylko powiedzieć, że zgadzam się z tobą i moim zdaniem Bolo powinien być wyrzucony z swojego domu.
Deyv, prośba.
Ej!
Znaczy z mojego, wszystkich domów.
A to dobry pomysł.
Prośba.
A w ogóle, znacie tego? Znacie jakąś wymówkę, żeby nie iść z kimś na grzyby?
Tak.
No?
Że jesteś uczulony na grzyby.
Kurde, no bo ugadałem się z tym bolem, że mam z nim iść na grzyby, ale tak mi się nie chce, on mi...
A właśnie, Deyv, czemu on nie mieszka z tobą?
Stary, no bo on mi tak niszczy tą chatę, patrz, on idzie, niszczy mi ten dywan, mówi, że tu nie powinno być w ogóle dywanu, ja to muszę cały czas naprawiać, potem w ogóle, nie wiem, niszczy mi obraz, ja nie mam żadnego obrazu już od roku, no.
Ale poczekaj, poczekaj, ale...
A ja mam pomysł!
Ja już tego nie
On
Ja mam pomysł!
wytrzymuję, weźcie tego dzieciaka.
powiedział, że w dni nieparzyste może tu mieszkać.
No tak, i tylko na strychu.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Aha, czyli tam.
Nie, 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 tam u góry, no tu i tu, i tu ma swój kąt i zobacz, jak to jest rozwalone, zobacz, chodź.
Tu. Bolo, chodź, załatwiłem ci!
Kurde.
Nie wiem.
Ej, znalazłem kozackiego itema.
<laughs> Zegarek?
To jakąś pozycję, nie wiem, co to robi, ale fajne.
Co to za Rolex?
<laughs> Pozycja X.
Jaki zegarek?
Skąd on to
Ale oddaj mi to.
<laughs> Ej, ale to jest stare!
ma?
Co to?
Leżało na ziemi.
Skąd ty to w ogóle zdobyłeś?
On powie, on tak, patrz. Znalazłem kozackiego itema. Zobacz, stary, zobacz to. Ale nie wiem, co to robi.
Ale weź mi to oddaj. Kurde, moje to jest.
<laughs> Nie masz tego itema.
Bolo, patrz!
Dobra, chodźcie stąd.
Bolo, idź za mną.
Co?
A gdzie ty jesteś?
U góry.
U góry, no, na twoim
Na górze.
Drabina.
miejscu. Na twoim
Dobra, no.
Tu możesz mieszkać do końca swego życia.
piętrze.
Ale dopiero...
No nie, no ale ty się nie rządź ze swoją chatą, dobra?
O kurde.
Ale tak powiedziałeś.
Nie, nie powiedziałem tak.
Dobra, dzięki.
W dni nieparzyste.
<laughs>
W dni nieparzystej tylko w styczniu.
A w dni nieparzyste rozkładasz namiot.
A jaki mamy dzień dzisiaj?
Ale jakie nieparzyste, ja nawet nie wiem, co to znaczy.
Parzyste, kiedy są para, a nie parzyste, kiedy nie ma pary.
O.
Dobra, ale ty nie jesteś od tłumaczenia, on miał to powiedzieć.
A ty nie jesteś od mieszkania tutaj, wyskocz przez okno.
<laughs>
Kurde, wypadł z
Ej, ale mu Dave'owi okno rozwalasz!
Ej, ale nie niszcz mi okna, typie, no!
Co wy robicie?
Kurde, głupku.
Wy jesteście siebie warci, no panowie, no.
Nienawidzę go.
No bo on mnie wkurza, on cały czas mnie wyzywa.
Nie mogę, nie mogę.
No tak, i zniszcz kolejne okno, no dawaj, no
Kurde, nie da się.
Nie mogę.
zniszcz, tak, no tak, tak, zniszcz kolejne okno, Dawidek pójdzie, odkupi, nie?
A!
Ale wiesz co, kurde, w sumie
Nie, nie będę taki, nie będę taki.
A.
dobrze, rozwalę te okna mu.
Dobra, drodzy rodacy, bo ja słyszałem... Ej!
No my wychodzimy z bolem, my idziemy na las.
Ej! Ja słyszałem... A właśnie, bo ja słyszałem, że moja rodzina mnie dzisiaj odwiedzi.
Ja go wina.
Jaka rodzina?
Mamusi, mamusi, tatuś.
Jak rodzina. Ej, to przypał będziesz miał.
O. No to akurat, no to
Przypał, czemu?
Czekamy.
powodzenia, my z bolem akurat wychodzimy, to sobie możecie tutaj siedzieć w tej chacie, no.
Czekamy, nie?
Mamusia i tatuś mnie odwiedzą! A gdzie wyjdziecie?
My idziemy na te grzyby, no dlatego się pytałem o tą wymówkę, nie?
A grzyby.
Aha, z tym.
Jaką kurde wymówkę obiecałem?
Ej, ja mam prośbę.
Bolo, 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 Deyv jest uczulony na grzyby.
No dobra.
To jest nieprawda, bo to jest ten, to jest zwierzę, a on może zebrać wszystko, co jest z lasu, więc nie jest
<laughs>
No.
uczulony.
A ja mam prośbę.
<laughs> Ja jestem z bagien, a nie z
Ja mam prośbę do was.
Dobra, nie ma argumentów, idźcie w las.
lasu. Dobra, no idę, bo to jest
Jak już
No dobra.
kurde.
będziecie na tych grzybach, to zbierajcie kwiaty, bo ja sklep otwieram z kwiatami.
Ej, Lolo, ale ty nie idziesz do lasu, zostań ze mną.
No
Dobra,
Chodź z nami.
wiem, ale mówię im, żeby
dziecico.
Poznasz moich rodziców.
mi zbierali kwiaty. No dobra, dobra, tylko kwiaty zbierzcie.
Dobra, panowie!
Papa. Poznasz moich rodziców, Lolo.
Nie lubię tego Bolo, nie lubię tego Bolo.
Chodź do mojego domu i poczekamy, bo nie wiem, kiedy będą.
Papilon, papilon, ale nie lubię tego Bolo.
No.
Bolo mnie ciągle wyzywa i Bolo mówi, że jestem dziwny.
No ale to jest dzieciak, no ilu ma 5 lat?
No dobra, ale to nie jest przyzwolenie, żeby kogoś wyzywać. On jest hejterem takim.
No dobra, ale może być, to się nic nie dzieje.
On wyzywa wszystkich dookoła. No dobra, no.
Chodź, idziemy do mnie do domu.
No to idziemy, chodź.
Posiedzimy sobie na kanapie i poczekamy.
Ej, a kiedy ostatnio się widziałeś z swoimi rodzicami?
Kiedy ty się widziałeś z twoimi?
Ty! Nie, kiedy ty widziałeś się ze swoimi.
A, no bardzo dawno, ale nie wiem, czy to byli rodzice, bo się dziwnie zachowywali. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie, że dzisiaj faktycznie moi rodzice przyjdą.
Dobra, to czekamy.
Czekamy, lolo! O, lolo, to już ja nie wiem, czy przyjdą, szczerze. Mi się wydaje, że...
O! Ej, przyszli! Czekaj, to ja się schowam.
A co Tomasz ten, to ja nie wiem, on nie odbiera w ogóle telefonów.
Gdzie on jest? Gdzie on w ogóle poszedł?
Rodzice!
A, siema synek, ja nie mogę, góry, lasy, przyszedłem.
Synek! Co ty?
Poczekajcie, poczekajcie, bo ja muszę sprawdzić, czy jesteście prawdziwymi moimi rodzicami.
Gdzie ty byłeś tyle? Ale synek, o co ci chodzi?
Ty jesteś Tomasz.
No tak.
To tak, a ty... Katarzyna.
No co? No właśnie, imienia matki nie
I
Dzień dobry.
pamiętasz?
to są prawdziwi moi rodzice, Lolo, poznaj!
Kto to jest synek?
No.
Synek, kto to jest? Jak on się nazywa?
Dzień dobry.
Tomasz, co to za kolega?
To jest mój
Co to za kolega?
Ja...
młodszy kolega, uczę go życia.
Masz już dziecko?
Aha.
Nie, nie,
Co, no, o nie,
Ej, to
nie!
on nie ma rodziców?
nie jest twoje dziecko, bo on...
Młodszy kolega, przecież on jest tylko 10 lat młodszy ode mnie.
Nie, ale...
Co?
Dzień dobry. Nazywam się Lolo. Jestem owcą.
Lolo?
Dzień dobry, no.
Ej, dobra.
Powiedzmy, dzień dobry.
Ej, Katarzyna.
Zapamiętałem was, że mieliście inne kolory, ale dobra.
Kasia, mi się wydaje, że on kręci.
Co?
To nie jest Lolo.
No też mi się tak wydaje. Adoptowałeś jakieś dziecko, Paweł.
No nie mam dziecka!
Kurde, z kim?
To nie jest moje... Lolo, powiedz, to nie jest moje dziecko!
Dobra, ale...
Nie
Ty, Lolo.
Kurde, Paweł! Ej, dobra!
jestem ich dzieckiem.
No dobra, Paweł, zrobiłeś te zadania na angielski, czy nie?
Jak ja nie chodzę do szkoły już dawno.
No ale co? Ale zrobiłeś czy nie?
Ale no przestań mi tak mówić, nie zdam matury z matmy.
Dobra. Ej. Kurde.
Słucham?
<laughs> Ej!
A ja mam propozycję.
Lekcje.
A może pójdziemy wszyscy razem do McDonalda?
Lekcje i do spania, synek.
Dobra, tak, rodzinna
A ty?
Tak.
kolacyjka, potem oprowadzę was po mieście, chodźcie.
Stop, stop!
A, syn.
Ja już chciałem Paweł.
Ale jaki McDonald's, synek? Ty miałeś na siłownię chodzić przecież.
Paweł! Nie, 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 Paweł, to nie są twoi rodzice,
Się zdrowo odżywiać.
Właśnie.
oni by powiedzieli, że mamy jedzenie w domu, a nie McDonald's. Oni są fejkowi.
Ale my nie mamy domu.
Kasia, ty to słyszysz?
Tutaj.
Przecież to są jakieś jaja.
A tato, dlaczego ty nie masz uszu, a mama ma? I ja mam.
Ja nie mam uszu? Bo jak nie mam uszu? Mam uszu, ty kurde ślepy jesteś, do optyka cię wyślę zaraz.
Ej, dobra, dobra, to jest Tomasz, faktycznie.
Chodźcie do Maka.
Chodźcie, idziemy
Ojej.
Idziemy do Maka.
do Maka na jedzonko. Lubicie takie McDonaldy czy nie bardzo?
Oczywiście, że nie, synek.
Ja nie przepadam, ale czasami chodzę.
Jak ty nas znasz?
A co wolisz? A tata, co wolisz zjeść?
Ja wolę zjeść schabowego z ziemniakami i z mizerią.
Ja też wolę, ale to byście musieli zrobić, bo ja nie potrafię.
Słuchaj, w domu wszystko jest gotowe, wystarczy, że wrócisz do nas.
No właśnie, jakbyś wrócił w końcu.
Ale to gdzie wy mieszkacie? Ja nie mogę, no, to jest moja metropolia, zobaczcie.
Ale ty...
Ale to jest obrzydliwe, Paweł.
Spójrzcie.
Coś się zbudował.
No. No.
To jest wszystko obrzydliwe. I tak
No co wy...
Nieprawda, nie mówcie tak, jest ładnie.
Rodzice hejterzy, no nie mogę.
samo jak ten twój koleżka.
Ej, właśnie, ale się dobrali, nie?
On ma na ciebie zły wpływ.
koszulkami, patrz. Żółty t-shirt w paski, a różowy t-shirt w paski. Co jest grane?
No tak, tak, ciekawe, tylko...
Dobra, ale teraz ważne, nie?
Ale synek, o co ci chodzi?
Ten kolega, on ma zły wpływ.
Ja mam 50 lat. Jak ja mam się ubierać?
Zły wpływ ma ten kolega na ciebie, Paweł.
Ja?
Tak, tak,
Lolo?
Ale czemu zły?
bardzo, bardzo zły wpływ.
Przecież to ty... Nie, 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 mamo, tylko i wyłącznie to ja mam na niego wpływ, a nie on na mnie, to po pierwsze.
Nie, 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 Pawełku, mylisz się.
A po drugie gram koncerty w lutym i gram koncerty.
I w ogóle to my se musimy pogadać, synek, bardzo poważnie.
Ale...
No właśnie.
Ale to już lepiej po obiedzie.
Możemy najpierw zjeść, bo ja się stresuję. Mówicie mi rzeczy, jakbyście mi chcieli...
Chodźcie zje.
Dobrze, no mamy tutaj co, nuggetsy, burrito, czy tam... Jak to się nazywało?
Dobra, ja poproszę największego burgera, synek.
Dobra, synek, nie ucz mnie życia.
Dobrze, dobrze, ja poczekam przy stole.
Sałatka dla mnie, dietetyczna.
Będzie sałatka i co jeszcze?
Wszystko Katarzynie wystarczy, już jest przy ciele.
No, ja chcę tyle.
<laughs> Tata, nie mów tak.
Ale tak się nie mówi.
Za to ty to to byś mógł trochę przypakować, co?
Dobra, ale chyba rozmawialiśmy o tym, tak? I każdy ma dystans.
Dobra. Sałateczka raz wydaje. Sałateczka raz.
Dobra.
Przecież to jest marchewka. A, dziękuję, z marchewką to git.
Synek.
To jest sałatka.
No wiem, wiem, ale z marchewką na czele ja mam
Sałatka z marchewką.
Dobra, smarkaczu, daj mi lepiej największego burgera, jakiego macie.
uczulenie.
Big Mac.
Mogę dać największego buca, jakiego mamy i to byłby pan.
Smarkacz,
Ej, ale nie mów tak!
Dobra, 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 to Big Maca dam panu
jak ty mu pozwalasz mówić?
Nie obrażaj mojego męża, ty kurde.
może, co ty na to?
Ale przepraszam, rodzice, to jest dziecko, trzeba go
A proszę pan nie zejdzie ze stołu.
Mnie to nie obchodzi, to jak
wychować.
No.
wychowanie to dziecko, co?
No.
No właśnie, nikt go nie wychowywał, dlatego tak jest.
Big Mac dla pana.
On ma zły wpływ.
No, bo widać.
A jak pan się nazywa? Jak się pan nazywa?
No jak?
Tomasz.
Tomasz, to Tomasz, haha.
Proszę, co ty, ale co to są za tekściki? Ty kurde, myślisz, że z kim ty rozmawiasz?
<laughs> Co to miało być, Lolo? To jest starszy człowiek. Weź, Lolo, ogarnij się.
Ja mam 50 lat, a nie 5.
Nieładnie, nieładnie.
No właśnie.
No dobra, sorry.
Usiądźmy, rodzice, i porozmawiajmy, co? Tam, o, w loży VIP.
To ja może nie będę wam przeszkadzał, co?
Rozmawiajmy.
Ja wam nie będę przeszkadzał, bo to jest sobie rodzinne spotkanie.
No, lepiej tam zostań, lepiej
Dobra,
Głupie
tam zostań.
daj nam chwilę, Lolo, daj nam chwilę.
No, i tak będzie lepiej dla ciebie, Paweł.
Rodzice, jak u was, gdzie mieszkacie, jak żyjecie i tego?
Nie leż na stole, synek, trochę kultury.
No tak, my mieszkamy nad morzem teraz. W takim domku.
Nad morzem?
Tak.
Uberem pojechaliśmy.
Kupiliśmy dom, który ma 70 metrów, nieduży. I po prostu się tam osiedliliśmy.
Ale to...
Ale my musimy...
Aha, ale to bo na starość, rozumiem, okej, okej.
Powiem tak, ale teraz mnie bardzo słuchaj, bo my się dowiedzieliśmy, że ty jakieś koncerty tam robisz.
Tak, tak.
No, a co źle?
No. Mi się to nie podoba.
I nam się to w ogóle z matką nie podoba.
No dlaczego?
Ty
Wy nie jesteście dumni no nie, nie, nie.
jesteś, synek, nienormalny.
Bo?
Kto ci pozwolił jakieś koncerty robić?
No...
Przecież to jest niebezpieczne.
No właśnie.
Ale czemu niebezpieczne? Co jest niebezpiecznego w koncertach?
Pan
Travis Scott, chyba coś takiego.
Travis Scott!
No właśnie, widziałam w telewizji,
Mamo, skąd ty znasz Travisa Scotta? No dobra, tam ja wiem, tam była tragedia, ale bo tam były ile? Miliony ludzi, no, bez przesady.
O właśnie, a u ciebie, synek, ile będzie, jak ty tyle tych viewsów masz?
No właśnie, a ile Zielone 3 zrobiło wyświetleń, co?
No nie! Ja będę miał tylko 2000 osób.
Aha, okej.
Tam będzie bezpiecznie.
No tak kameralnie, jak
Nie, nie, nie będzie
A wpadniecie?
nasze wesele
bezpiecznie.
A wpadniecie na scenę?
komuś, <laughs> haha. Nie,
No.
Nie.
nie umiem śpiewać, nie mam głosu
Bo my
Ale nie musicie
do tego.
wtedy...
śpiewać, będziecie tańczyć.
Ale...
Przepraszam, przepraszam, czy jeszcze państwo by coś zjedli?
Zamknij się!
Wypadł stąd, my rozmowę mamy rodzinną, kurde, wypad.
Papilon, bo... No to ja sobie pójdę.
Spokojnie, Lo, po prostu jak będziesz miły, to oni też będą dla ciebie mili. Na początku nie
To nie jest
Teraz gadamy, nie
byłeś miły.
papilon, to nie jest jakiś papilon, tylko Pawełek.
przeszkadzaj.
Dobra.
No, więc tak.
Okej, o czym by tu dalej porozmawiać, rodzice, bo tak mam wrażenie, że nie mówicie za bardzo jak moi rodzice, tylko tak mówicie jakbyście byli tak trochę inni.
Kurde.
Długo się nie widzieliśmy, dużo czasu minęło.
Jaki? Jakiś problem?
I właśnie ten, co ja miałem jeszcze tutaj zaznaczyć ważnego, to kiedy ty, synek, kiedy ty nas odwiedzisz?
Paweł, wiesz co mu powiedz? Powiedz mu o tym. Nie, nie, nie.
Kiedy was odwiedzę? Ja mogę w każdym, nawet mogę jutro.
A,
Możemy nawet...
Jutro.
tak, na pewno.
Nie no, ale naprawdę, możemy pojechać do waszego domu.
Tak? 500 kilometrów jutro przyjedzie.
Patrzcie, chodźcie, pokażę wam moją furę, tylko nie wiem czy jest.
No właśnie, a na Wigilii to nie był.
Nie wiem czy jest, chodźcie. Ej, gdzie?
Fura?
Lolo!
Tu.
Co to jest fura?
A samochód, auto, 4 kółka, metal.
Dobra.
Aha, okej, okej. No
Pokaż tą furę,
Halo?
mam nadzieję, że takie, co nie jest szybkie, co?
no.
No jest szybkie, jest szybkie.
Jak szybkie.
No to źle. Tak,
Patrzcie.
Ej,
tragicznie.
To z YouTube'a!
ale nie zabij się.
Za pieniądze?
No za pieniądze!
Ej, ale zielona, ile ty
To nie...
Patrz!
za to zapłaciłeś?
No z 500 tysięcy?
Ale tutaj nie można jeździć.
Ty, mamy tego!
O Boże, Matko Boska, słyszałaś, Katarzyna?
Pali 25 litrów.
500 tysięcy.
Pali 20, tato, pali
Nie!
Ile?
25 litrów i części trzeba wymienić co 10 dni.
O Matko
Ja to
Klocki.
Boska.
konfiskuję!
Jak 20 litrów?
Ja to zabieram, nie
Przecież
<laughs>
będziesz tym jeździć!
to jest więcej niż kurde ja żem w życiu zalał. Katarzyna, Katarzyna, cukier.
Już się reanimuję!
Ej!
O,
Reanimacja!
No mamo!
cukier, cukier.
No co to ma być?
O,
Mama mi wjechała
Czemu?
o,
samochodem do wody.
O
No nie będziesz nim jeździł,
Boże.
nie!
koniec tego!
I po samochodzie.
Nie, moja fura! No mamo, dlaczego moją furą?
Nie, bo ona jest niebezpieczna i ma na ciebie zły wpływ, tak jak ten kolega.
Nie da się odpalić!
No i dobrze.
Gdzie on jest, Kasia?
Ja ci pomogę!
Mamo!
Ja ci pomogę!
To kosztowało... Tato, tato, ty słyszałeś, ile to paliło, ile to kosztowało?
O, boli mnie.
Mama to zatopiła.
Boli mnie. Jak?
Straciliśmy dobytek majątkowy 500 000.
Synek, jak cię było stać na takiego, to kupisz se drugi.
No nie kupię se drugiego, bo odkładałem.
O.
No, odkładałeś.
Kasia, on wydał na to milion.
To z komunii było, to z komunii było.
Jak ty komunii nie miałeś chyba?
Dobra, jakiej komunii? Jak ty komunii, to ty nie byłeś, człowieku.
No właśnie.
Bo wszystko zabraliście, tak?
Na Wigilię byś przyszedł, a nie.
No na Wigilii jak ale byłem, ale.
No właśnie, na Wigilii cię nie było.
Papilon, odzyskałem części z tego auta.
Ja nie mogę, nie, na części musimy teraz, tato, to sprzedać.
Masz.
Zostaw to!
Dobra, weź, kurde.
Ej, mamo!
No, dawaj to!
Tato, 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 chodź.
Ej, ale ty nie bij matki, bo cię zdzielę zaraz, synek.
Tato, chodź, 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 tato.
Synek. Co?
Nie!
Dawaj to, to jest moje! Ja to
Mam
Mamo, poczekaj na
biorę!
kluczyki.
zewnątrz, my z tatą pójdziemy tylko na stację.
Synek.
No dobra.
No, daj nam spokój, kurde.
Tato, chodź.
Co?
Mam tutaj dla ciebie kółka, to.
Co ty mi tu dajesz, synek?
Bo ty jesteś złota rączka, ty byłeś mechanikiem kiedyś. Czy dasz radę skonstruować ten samochód na nowo?
No wszystko da się zrobić. Złota rączka zawsze naprawi, ale ty...
Lolo! Ty nie masz prawa jazdy, wysiadaj z tego samochodu!
Kurde, synek wypadł.
Ale ja
Synek wypadł z tego auta,
sobie pójdę.
Dobrze.
bo zaraz się zdzielę.
Papilon, ja idę do domu.
Mamo! Tata mówi, że naprawi furę i będziemy jeździć dalej.
Nie, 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 nie,
Nie
Nie,
Tomek, tak nie
przeszkodzisz nam w
czekaj,
będzie.
męskich igraszkach.
czekaj.
Będziesz spał na kanapie, koniec tego,
To.
Ej!
bo mnie zdenerwujesz.
Tato, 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 idziemy na warsztat.
Ale...
Idziemy na warsztat.
Dobra.
Mama, mama.
Nie na warsztat, tylko do domu.
Lolo! Lolo, chodź do tu!
Dobra.
No i dobrze, że se poszedł, ja go nie lubię.
Przypilnuj, mamo, przypilnuj Lolo, bo on sobie coś zrobi. On jest malutki, głupiutki, proszę, musisz się zająć. Jak matka, zajmij się tym dzieciakiem, dobra?
Tak, ja z nim pogadam.
Ja nie mogę, zawsze do takich robot wysyłają mnie.
Ach, te kobiety.
Dobra. Tato, tato. No nie mam tutaj takiego warsztaciku jakby, nie? Ale mam nadzieję, że skonstruujemy.
No.
Chodź, może być tutaj warsztat.
Słuchaj,
Trzeba naprawić tą furę.
ja naprawię każdy samochód, ale do tego potrzeba czasu. Ty tego możesz nie rozumieć, bo jesteś jeszcze młody.
Jak czasu? Ale jak czasu?
To samochody naprawia się długo.
No dobra, tato, to ja cię zostawię. A nie, tu jest warsztat, patrz, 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 tu, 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 tu. W tym miejscu.
Pokaż mnie to, synek.
Tu jest miejsce do naprawy. Ja cię zostawiam i jak naprawisz mnie, zawołaj, idę tutaj odsapnąć, a mama tam będzie pilnować na razie Lolo.
Ocie. Dobra. Synek! Synek!
Co jest, tato?
Jesteś gotowy?
Gotów? Na co?
Pracowałem całą noc. Zajęło mi to 12 godzin, ale...
Ale to, że już jest samochód? Ej, nie ma.
Jest. Jest, synek, kliknij tu prawym.
Jak?
Spawn car. Wszystko działa.
Co? Tato, ty jesteś nienormalny!
Mówiłem.
Złota rączka!
Mówiłem ci, że złota rączka naprawi każdą rzecz.
Nie wierzę. A jest, ale nie jest zatankowany chyba. Ile ma?
Jak nie jest? Mówiłeś...
Mało paliwa, trzeba chodź na stację i jedziemy do rodziny. Tylko no, twoja, wiesz, żona będzie wkurzona, moja mama, no i co teraz?
No tak, ale synek, ty mnie się posłuchaj teraz. Ty musisz to auto sprzedać.
Chodź. Ale czemu sprzedać?
Te auto pali 20 litrów.
No i co z tego?
Ty wiesz, ile to jest pieniędzy?
No ej!
Nie masz pojęcia. Przecież ty, kurde, spalisz całe morze.
Dobra. Tankujemy, tankujemy furkę. Tato, nie sprzedajemy tego samochodu, to jest zabytek. To za 30 lat będzie więcej warte niż całe nasze życie.
Za 30 lat to ja już wykorkuję i mnie nie będzie.
Dobra, zatankowany. O, do fulla! Dobra, tato.
Do fula, do fula.
Ty...
Dobra, gdzie jest Katarzyna, kurde, jak ten Lolo coś jej zrobił, to ja nie ręczę.
Jest u mnie w domu, jest u mnie w domu albo u Lolo. Weź furę tutaj z tego, widzisz? Tu jest na parkingu.
Dobra.
Pojedziemy razem. Bierz, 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 ty masz miejskie, no trudno, ale pokażemy, że naprawiłeś.
Jak tym się, kurde, jeździ, synek?
Dzięki, tato, to jesteś super, a będę na wyścigach śmiegał.
Synek, tym się jeździć nie da.
R musisz przytrzymać, tato, no bez przesady. Naprawiłeś furę, a nie umiesz jechać.
Trzymam. Trzymam R. O, działa.
O, nie mogę, tata nie wiedział, jak furę odpalić.
Ej, to jest prawdziwa fura, synek.
Zleję się zaraz, nie mogę. Nie mogę.
Ty powinieneś jeździć takim właśnie autem.
O! O kurde, ale ma przyspieszenie, tato, żeś mu przytuningował.
Nie no, lekko podkręciłem.
No.
Ale...
O!
O kurde, synek, przecież to auto to nie chce w ogóle pod górę wjechać.
O! Ale jeździ!
Ale to jest tragedia.
Normalnie coś pięknego. Lolo! Naprawili furę! Naprawili mi furę, patrzcie!
Nie wierzę.
No to fajnie, nie?
Gdzie jest Tomasz? Gdzie jest Tomek?
Lecimy! Ej, czemu jak jestem w samochodzie, widzę was takich malutkich i lewitujecie?
Kurde.
Ej, co
Czekaj,
No nie wiem.
jest?
Paweł, Paweł, gdzie jest Tomek? Bo mnie zaraz szlag trafi.
Tato, gdzie ty jesteś?
Katarzyna.
Nie umiesz dojechać?
Tutaj, tutaj.
Gdzie?
Gdzie?
Tutaj.
A tu widzę!
Jestem, o uwaga.
Jak on wygląda w tym samochodzie, tata!
<laughs>
Nie mogę.
Ty
Ale pan śmiesznie wygląda.
Powiem tak.
nieodpowiedzialny ojciec, co ty zrobiłeś w ogóle?
Katarzyna, powiem tak.
Czemu?
Ten samochód jest super.
Co? No fajnie, ale musimy go sprzedać.
Dobra, tato! Już jest twój! Tato, już jest twój, możecie wrócić nim do domu.
Nie!
Jest dwuosobowy, nie?
Co ty mówisz, papilon?
Wsiądźcie razem.
To fajnie, że jest, ale to co to ma być?
A to jest moje, mamo! To moje.
To jest nieekologiczne.
Ja tu mam nawet garaż. Ja tu mam nawet garaż elegancki, popatrz.
Ty masz jeździć rowerem, a nie jakimiś autami.
O, o. O, zobacz. Drodzy rodzice, spotkamy się, mam nadzieję, jeszcze nie raz. Podarowuję wam ten samochód.
Tak.
Możecie nim wrócić do domu. Odwiedzę was.
Dziękujemy ci z całego serduszka, ale pamiętaj.
Odwiedzę was w domu, rodzice.
Szlag mnie trafi, zawsze z jakimiś gratami musi wracać do tego domu.
Obyś przyjechał na urodziny matki.
No, błagam, błagam, wsiądźcie razem.
No właśnie.
Razem wsiądziecie?
Pamiętaj słowa matki.
O, patrz, rodzinny, zobacz!
A, wiadomo.
Rodzice, do widzenia!
Do widzenia,
Żegnamy.
Pa, pa!
do widzenia.
A to, ej, to jest samochód, tak? Tato, jak ty jedziesz?
Kurde, to masz!
Chyba coś nie zadziałało.
Zepsuli silnik, wiesz?
Nie mogę! Nie mogę!
Spokojnie.
Mama jedzie!
Wszystko naprawię.
Dobra, zostawmy, ogólnie to jest samochód. Co oni robią?
Kurde, ja się tym steruję, to beznadziejnie.
To za ustrojstwo.
<laughs> Co oni robią? Ja nie mogę.
Oj, papilon, papilon.
Ej, Lolo, to był samochód z tego, z prawa jazdy.
Ty... No, sprawa jazdy.
On nie był mój, on nie był mój.
Ech, ale to będziesz miał przypał w sumie.
Oni, ludzie znajdą ich i kurczę uwierzą. Co wy robicie, rodzice?
To.
Dzwoń na policję, mamy problem.
<laughs> Ja nie wierzę, koniec odcinka.
Mamy problem, usterka.